Dziś smartfon stał się przedłużeniem ręki nastolatka. Według najnowszych badań przeciętny przedstawiciel pokolenia Z sprawdza telefon sto pięćdziesiąt razy dziennie i spędza w mediach społecznościowych do siedmiu godzin każdego dnia. Ale za jaskrawymi filtrami i nieskończonym strumieniem kryje się rosnąca epidemia – cyfrowe wypalenie. Czterech na pięciu nastolatków przyznaje, że odczuwa niepokój, gdy nie mogą sprawdzić powiadomień. Co trzeci czuje zmęczenie i wyczerpanie po dłuższym przebywaniu w mediach społecznościowych. To nie tylko zły nastrój, to cyberzmęczenie, nowy rodzaj emocjonalnego wyczerpania. Problem wykracza daleko poza zwykłe przemęczenie. Psychologowie biją na alarm. Stałe przebywanie w cyfrowym strumieniu zmienia połączenia neuronalne rozwijającego się mózgu. Obserwujemy pierwsze pokolenie, którego psychika kształtuje się pod nieustannym wpływem algorytmów stworzonych do utrzymywania uwagi za wszelką cenę.
Co dzieje się z mózgiem nastolatka, gdy godzinami przewija kanał w mediach społecznościowych? Neurobiolodzy porównują to do kolejki górskiej dla układu nerwowego. Każde powiadomienie, każdy like uruchamia wyrzut dopaminy, neuroprzekaźnika przyjemności i nagrody. Mózg dosłownie przyzwyczaja się do ciągłej stymulacji, wymagając coraz więcej cyfrowych zachęt. Badania Uniwersytetu Stanforda wykazały, po trzech godzinach nieprzerwanego korzystania z mediów społecznościowych system dopaminowy nastolatka działa na tej samej zasadzie, co w przypadku formowania się uzależnienia. Kluczową różnicą rozwijającego się mózgu jest jego plastyczność i niedokończone formowanie kory przedczołowej odpowiedzialnej za samokontrolę. Jednocześnie dochodzi do paradoksalnego efektu. Ciągła stymulacja prowadzi do wyczerpania. Neurony po prostu nie nadążają z regeneracją. To jak z mięśniem, który jest zmuszony do pracy bez odpoczynku, nieuchronnie słabnie i odmawia posłuszeństwa.
Strumień sprzecznych informacji, emocjonalne huśtawki od pozytywnych do negatywnych komentarzy, konieczność utrzymywania wizerunku online. To wszystko tworzy kolosalne obciążenie poznawcze. Mózg nastolatka dosłownie przegrzewa się, jak procesor komputera przy zbyt wielu otwartych programach. Naukowcy z Oksfordu odkryli, że długotrwałe przebywanie w mediach społecznościowych zmienia aktywność ciała migdałowatego, części mózgu odpowiedzialnej za reakcje emocjonalne. U nastolatków z oznakami cyfrowego wypalenia obserwuje się zwiększoną reaktywność na negatywne bodźce i zmniejszoną na pozytywne. Mówiąc prościej, mózg zaczyna ostrzej reagować na krytykę i mniej cieszyć się pochwałami.
Kiedy kanał informacyjny staje się źródłem stresu?
Moment nadchodzi niezauważalnie. Najpierw nastolatek otwiera Instagram, żeby się zrelaksować, a po pół godzinie odczuwa niepokój i przygnębienie. Ten paradoks wyjaśnia się kilkoma pułapkami psychologicznymi wbudowanymi w samą architekturę platform społecznościowych. Fenomen FOMO, strach przed przegapieniem czegoś ważnego, stał się prawdziwą epidemią wśród nastolatków. osiemdziesiąt siedem procent młodych ludzi przyznaje, że odczuwa panikę, kiedy widzi w relacjach znajomych imprezę, na którą ich nie zaproszono. Ciągłe poczucie, że życie ucieka, zamienia zwykłe przewijanie w źródło chronicznego stresu. Nie mniej destrukcyjnym mechanizmem jest niekończące się porównywanie się z innymi. Idealnie retuszowane zdjęcia rówieśników tworzą nierealistyczne standardy wyglądu i sukcesu. Przy tym mózg nastolatka nie uwzględnia faktu, że widzi jedynie starannie wyselekcjonowane momenty z życia innych.
Rezultat?
Obniżenie samooceny i wzrost lęku po każdej sesji w mediach społecznościowych. Algorytmy platform pogarszają sytuację, tworząc bańki informacyjne i powodując uzależnienie. Analizują każdą sekundę interakcji użytkownika z treścią i oferują coraz bardziej wciągający materiał. Badacze z Uniwersytetu Kalifornijskiego odkryli, że algorytmy mediów społecznościowych celowo wyświetlają emocjonalnie naładowane treści wywołujące silne reakcje, od zachwytu po oburzenie. To utrzymuje uwagę nastolatka w ciągłym napięciu. Mechanizm nieskończonego przewijania, jedno z najbardziej podstępnych narzędzi cyfrowego uzależnienia. Brak naturalnego punktu zatrzymania zmusza mózg do pracy na autopilocie. Neurofizjolodzy porównują ten stan do lekkiego transu, kiedy krytyczne myślenie się wyłącza, a czas przestaje być odczuwalny. Nastolatek planuje spędzić w aplikacji pięć minut, a wyłania się z cyfrowej króliczej nory po dwóch godzinach, czując pustkę i zmęczenie. Jak rozpoznać, że nastolatek cierpi na cyfrowe wypalenie? Pierwsze sygnały często objawiają się na poziomie fizycznym. Zaburzenia snu stają się jednym z najwcześniejszych znaków. Dziecko długo nie może zasnąć po odłożeniu telefonu, budzi się w środku nocy, aby sprawdzić powiadomienia, a rano wygląda na wyczerpane. Częste bóle głowy, napięcie w szyi i ramionach, suchość i podrażnienie oczu – to wszystko może wskazywać na nadmierne korzystanie z gadżetów. Zwróć uwagę na emocjonalne reakcje nastolatka. Nagłe wahania nastroju po czasie spędzonym w mediach społecznościowych. Od euforii po drażliwość i przygnębienie to klasyczny objaw cyberzmęczenia.
Szczególnie wymowna jest reakcja na brak dostępu do telefonu. Jeśli prośba o odłożenie gadżetu na czas kolacji wywołuje nieproporcjonalny niepokój lub agresję, to poważny powód do zmartwień. Zmiany w zachowaniu również świadczą o problemie.
Nastolatek stopniowo traci zainteresowanie prawdziwą komunikacją i hobby, które wcześniej sprawiały mu przyjemność. Może odmawiać udziału w rodzinnych wydarzeniach lub spotkaniach z przyjaciółmi, woląc spędzać czas samotnie z telefonem. Przy tym, paradoksalnie, nawet czas spędzony w sieci przestaje przynosić radość. Dziecko nadal przewija feed z inercji, z obawy, że coś przegapi. Szczególnie niepokojącym sygnałem jest obsesyjne sprawdzanie reakcji na własne publikacje. Jeśli nastolatek odczuwa prawdziwą panikę, gdy post nie osiąga oczekiwanej liczby polubień lub ciągle usuwa i ponownie ładuje zdjęcia w pogoni za idealnym wizerunkiem, to wskazuje na kształtowanie się niezdrowego przywiązania do cyfrowej aprobaty. Ważne jest, aby odróżnić normalne zachowanie nastolatka od objawów wypalenia. Nastolatki naturalnie dążą do komunikacji z rówieśnikami i kształtowania tożsamości poprzez grupy społeczne.
Jednak jeśli wirtualna interakcja wypiera realną, a nie ją uzupełnia, jeśli korzystanie z mediów społecznościowych wywołuje nie radość, a niepokój, czas bić na alarm.
Uważni rodzice często jako pierwsi zauważają niepokojące sygnały cyfrowego wypalenia. Ale co dokładnie powinno wzbudzić czujność? Jakie wzorce zachowań wskazują na to, że zwykłe korzystanie z mediów społecznościowych przerodziło się w problem? Kompulsywne sprawdzanie powiadomień to jeden z najbardziej oczywistych objawów. Kiedy nastolatek co pięć do dziesięciu minut sięga po telefon, nawet w trakcie rozmowy czy rodzinnego obiadu, świadczy to o rozwijającym się uzależnieniu. Szczególnie niepokojącym sygnałem jest budzenie się w środku nocy, by sprawdzić wiadomości i natychmiastowe przeglądanie powiadomień tuż po otwarciu oczu rano. Obsesyjne edytowanie własnych treści również powinno budzić niepokój. Jeśli dziecko robi dziesiątki selfie, zanim wybierze jedno do publikacji lub godzinami edytuje krótki post, świadczy to o nadmiernym perfekcjonizmie spowodowanym strachem przed oceną społeczną.
Niektórzy nastolatkowie usuwają zdjęcia, które nie zebrały określonej liczby polubień w ciągu pierwszej godziny po publikacji. To wyraźny znak niezdrowego przywiązania do cyfrowej aprobaty. Bolesna reakcja na komentarze to kolejny wskaźnik niepokoju. Zwykły żart lub neutralna uwaga może wywołać nieproporcjonalną reakcję emocjonalną, łzy lub gniew. Nastolatek zaczyna traktować każdą krytykę jako osobistą zniewagę i atak na samoocenę.
Obsesyjne porównywanie wskaźników społecznych objawia się w ciągłych rozmowach o liczbie obserwujących, polubień i wyświetleń. Dziecko może doświadczać prawdziwej depresji, jeśli jego post zebrał mniej reakcji niż u przyjaciela, lub jeśli liczba obserwujących spadła nawet o kilka osób. Kolejny niebezpieczny sygnał – fenomen fantomycznych wibracji, kiedy nastolatek odczuwa nieistniejące powiadomienia i ciągle sprawdza telefon, choć ten nie dawał sygnałów. Wskazuje to na to, że mózg znajduje się w stanie chronicznego oczekiwania na cyfrową stymulację.
Za każdym razem, gdy publikowałam nowe zdjęcie, dosłownie nie mogłam oderwać się od telefonu. Przez pierwsze dziesięć minut sprawdzałam lajki co trzydzieści sekund. Jeśli było ich mniej niż zwykle, zaczynała się prawdziwa panika, opowiada Masza, uczennica dziesiątej klasy. Pewnego razu zamieściłam selfie, które w ciągu godziny zebrało tylko dwanaście lajków zamiast zwykłych pięćdziesięciu. Rozpłakałam się, usunęłam zdjęcie i nie wychodziłam z pokoju przez cały wieczór. Wtedy po raz pierwszy zrozumiałam, że coś jest nie tak. Historia Andrzeja pokazuje inną stronę problemu. Zacząłem budzić się w nocy, żeby sprawdzić powiadomienia. Najpierw było to raz w tygodniu, potem każdej nocy. Nie mogłem zasnąć, jeśli nie wiedziałem, czy ktoś odpowiedział na mój komentarz. Po trzech miesiącach takiego trybu ciągle czułem się wyczerpany. Oceny spadły, a na treningach piłki nożnej ledwo trzymałem się na nogach.
Sasza, uczeń ósmej klasy, zauważył zmiany w swoim postrzeganiu realnej komunikacji. Kiedy spotykałem się z przyjaciółmi, łapałem się na myśli, że się nudzę. Ciągle sprawdzałem telefon, myśląc, że w sieci dzieje się coś ciekawszego. Ale najdziwniejsze jest to, że kiedy wracałem do telefonu, też nie czułem radości. Po prostu przewijałem feed z inercji, jak robot. Najstraszniejszy dla mnie był moment, kiedy zrozumiałam, że nie mogę się już na niczym skoncentrować dłużej niż minutę, przyznaje Liza. Zaczynałam czytać książkę i po jednej stronie sięgałam po telefon. Próbowałam obejrzeć film i ciągle rozpraszały mnie powiadomienia. Nawet rozmawiając z rodzicami, myślami byłam na Instagramie. Czułam się uzależniona i to mnie przerażało. Za każdą z tych historii kryje się nie tylko zły nawyk, ale głębokie wyczerpanie emocjonalne. Nastolatki opisują podobne objawy. Ciągłe uczucie niepokoju, huśtawki emocjonalne, poczucie pustki i jednocześnie przeciążenie informacyjne.
To nie tylko zmęczenie, to systemowe wypalenie, które wpływa na wszystkie sfery życia. Cyfrowy detoks dla nastolatka to nie ścisła dieta z całkowitą rezygnacją z technologii,
a raczej świadome przestawienie relacji ze światem wirtualnym.
Pierwszy krok do przywrócenia równowagi zaczyna się od prostego uznania problemu i gotowości do zmian. Zacznij od małych kroków. Ustal konkretne limity czasowe. Aplikacja na telefonie może informować, kiedy limit korzystania z sieci społecznościowej został wyczerpany. Stopniowo skracaj ten czas, z trzech godzin do dwóch, potem do jednej. Ważne jest, aby poruszać się małymi krokami, nie wymagając od siebie niemożliwego. Tryb nie przeszkadzać. Twój najlepszy sojusznik. Ustaw jego aktywację na określone godziny, zwłaszcza podczas nauki, rodzinnych obiadów i przed snem. Powiadomienia to główni porywacze uwagi, a ich wyłączenie daje mózgowi niezbędną przerwę od ciągłej stymulacji. Następny poziom. Weekendy bez mediów społecznościowych. Wybierz jeden dzień w tygodniu na cyfrowy szabat.
Na początku może to wywoływać niepokój, a nawet fizyczny dyskomfort. Ręce dosłownie wyciągają się do telefonu. To normalna reakcja na odstawienie nawykowego bodźca i mija szybciej, niż się wydaje.
Przygotowanie psychologiczne jest równie ważne jak rozwiązania techniczne. Porozmawiaj o swoich lękach, strachu przed przegapieniem ważnych wydarzeń, pozostaniem na uboczu dyskusji, utratą kontaktu z przyjaciółmi. Zapisz je i przeanalizuj, na ile są realistyczne. Co naprawdę może się wydarzyć w ciągu dnia bez Instagrama. Z góry przemyśl, czym wypełnić wolny czas. Natura nie znosi pustki, a bez planu łatwo wrócić do starych nawyków. Sporządź listę aktywności offline, które kiedyś sprawiały przyjemność. Od czytania książek po spacery z przyjaciółmi czy zajęcia twórcze. Ważne jest, aby pamiętać. Celem detoksu nie jest całkowita rezygnacja z technologii, lecz odzyskanie nad nimi kontroli.
Udany detoks to wtedy, gdy ty decydujesz, kiedy otworzyć aplikację, a nie kiedy aplikacja wzywa cię powiadomieniem.
Wyobraź sobie cyfrową dietę nie jako tymczasowe ograniczenie, ale jako nowy styl życia. Świadome i zrównoważone spożycie treści online. Podobnie jak wybieramy zdrowe jedzenie dla ciała, można nauczyć się wybierać zdrowe cyfrowe doświadczenia dla umysłu i psychiki. Pierwsza zasada zdrowej cyfrowej diety to ustalenie jasnych granic. Stwórz w domu strefy całkowicie wolne od gadżetów. Sypialnie, stół jadalny, miejsca do rodzinnych spotkań. Granice fizyczne pomagają kształtować granice mentalne. Określ godziny cyfrowego wyciszenia, na przykład dwie godziny przed snem i godzinę po przebudzeniu, kiedy telefon pozostaje poza zasięgiem. Druga zasada. Jakość zamiast ilości. Naucz nastolatka analizować, które aplikacje i konta naprawdę przynoszą korzyści i radość, a które wywołują negatywne emocje. Przeprowadźcie wspólnie rewizję subskrypcji. Wypisz się ze wszystkich kont, po których oglądaniu pozostaje poczucie niedoskonałości lub niepokoju.
Zostaw tylko to, co inspiruje, uczy lub szczerze bawi.
Trzecia zasada. Świadome spożycie. Zamiast bezmyślnego scrollowania zaproponuj nastolatkowi planowanie czasu w sieci. piętnaście minut na rozmowę z przyjaciółmi, dwadzieścia na przeglądanie treści edukacyjnych. Takie podejście przekształca bierne pochłanianie informacji w aktywny wybór. Czwarta zasada. Tworzenie fascynujących alternatyw offline. Mózg nastolatka pragnie nowości, stymulacji i interakcji społecznych. Zaproponuj aktywności, które odpowiadają tym potrzebom. Sekcje sportowe, warsztaty twórcze, wolontariat, wycieczki. Ważne, aby te zajęcia zawierały element socjalizacji. To, czego nastolatki szukają w sieci. Piąta zasada. Stopniowe wprowadzanie zmian. Nagłe porzucenie dotychczasowej cyfrowej diety wywoła opór i prawdopodobnie załamanie. Zacznij od małych rzeczy, na przykład od jednego dnia w tygodniu, kiedy rodzina spędza wieczór bez gadżetów, grając w gry planszowe lub wspólnie przygotowując kolację.
Stopniowo rozszerzaj tę praktykę.
Paradoksalnie, w walce z cyfrowym zmęczeniem mogą pomóc same technologie. Nowoczesne smartfony są już wyposażone we wbudowane funkcje do kontroli czasu spędzonego w aplikacjach. Funkcja Screen Time na iOS i Digital Wellbeing na Androidzie to pierwsi pomocnicy w uświadomieniu sobie skali problemu. Nie tylko pokazują całkowity czas użytkowania telefonu, ale także szczegółowo go rozdzielają na poszczególne aplikacje, pozwalając zobaczyć, gdzie dokładnie uciekają godziny życia. Te narzędzia pozwalają ustawiać dzienne limity czasu dla każdej aplikacji. Gdy limit zostanie wyczerpany, ikona aplikacji staje się szara, a przy próbie jej otwarcia pojawia się przypomnienie o przekroczeniu ustalonego czasu. Można oczywiście zignorować ostrzeżenie, ale sam fakt jego pojawienia się tworzy moment świadomości, możliwość zatrzymania się i zapytania siebie, czy naprawdę muszę kontynuować przewijanie? Dla bardziej poważnej kontroli istnieją specjalistyczne aplikacje.
Forest oferuje podejście gamifikacyjne.
Dopóki nie używasz telefonu, na ekranie rośnie wirtualne drzewo. Biorąc telefon do ręki przed ustalonym czasem, niszczysz roślinę. Aplikacja Freedom blokuje dostęp do wybranych stron i aplikacji na określony czas, a Space śledzi, ile razy dziennie odblokowujesz telefon, pomagając uświadomić sobie natrętność tego nawyku. Szczególnie skuteczne są aplikacje wykorzystujące zasady ekonomii behawioralnej. Na przykład niektóre programy wymagają wpłacenia realnych pieniędzy, które stracisz, jeśli naruszysz ustalone ograniczenia. Inne tworzą systemy wsparcia społecznego, gdzie grupy użytkowników motywują się wzajemnie do przestrzegania cyfrowej diety.
Do ochrony przed przeciążeniem informacjami przydatne są narzędzia do filtrowania treści. Rozszerzenia przeglądarki, takie jak Newsfeed Eradicator, całkowicie ukrywają kanały mediów społecznościowych, pozostawiając dostęp tylko do wiadomości i powiadomień. A aplikacje takie jak Moment śledzą nie tylko czas spędzony na telefonie, ale także to, jak jego użycie wpływa na twój nastrój, pomagając ustalić zdrowe korelacje. Rozmowa o cyfrowym wypaleniu z nastolatkiem wymaga specjalnego podejścia, bez oskarżeń i pouczeń. Rodzicielskie wsparcie powinno stać się mostem, a nie murem. Zacznij w odpowiednim momencie, kiedy wszyscy są spokojni, nie ma pośpiechu, a telefony są odłożone na bok. Najlepiej zainicjować rozmowę podczas wspólnego spaceru lub jazdy samochodem, kiedy jesteście obok siebie, ale nie patrzycie na siebie uporczywie, co zmniejsza napięcie. Używaj techniki komunikatów ja zamiast oskarżeń. Martwię się, kiedy zauważam, że wyglądasz na zmęczonego po długim czasie spędzonym z telefonem. Zamiast za dużo siedzisz w tych mediach społecznościowych. Takie podejście pozwala wyrazić troskę, nie wywołując reakcji obronnej. Ważne jest aktywne słuchanie. W pełni skup się na słowach nastolatka. Nie przerywaj i nie spiesz się z radami. Zadawaj pytanie otwarte. Jak się czujesz po kilku godzinach w mediach społecznościowych? Co najbardziej lubisz, a co męczy cię w komunikacji online? Zamiast kategorycznych zakazów, proponuj wspólne rozwiązanie problemu. Zapytaj, jak moglibyśmy stworzyć zdrowszą równowagę między czasem online a offline? Zaangażuj nastolatka w tworzenie rodzinnych zasad korzystania z gadżetów. Kiedy uczestniczy w podejmowaniu decyzji, opór maleje. Pokazuj własnym przykładem zdrowe relacje z technologiami. Dzieci zauważają sprzeczność między słowami a działaniami rodziców. Jeśli sam ciągle sprawdzasz telefon przy kolacji, twoje apele o cyfrowy detoks będą postrzegane jako hipokryzja. Stwórz alternatywy dla cyfrowego spędzania wolnego czasu. Planuj rodzinne aktywności, które są na tyle fascynujące, że nastolatek sam będzie chciał odłożyć telefon. Mogą to być wycieczki, gry planszowe, eksperymenty kulinarne lub wspólne projekty twórcze. Pamiętaj o znaczeniu szacunku dla osobistych granic.
Dla współczesnych nastolatków życie cyfrowe jest częścią ich tożsamości. Nagłe zakazy mogą być postrzegane jako wtargnięcie w przestrzeń osobistą. Zamiast tego oferuj wsparcie i pokazuj, że jesteście po tej samej stronie w walce z cyfrowym wypaleniem. W świecie, gdzie wirtualne relacje często zastępują te rzeczywiste, przywrócenie offline'owych związków staje się kluczowym etapem w przezwyciężaniu cyfrowego wypalenia.
Prawdziwe spotkania aktywują zupełnie inne połączenia neuronowe niż komunikacja online i dają to, czego nie mogą zaoferować media społecznościowe. Pełne doświadczenie sensoryczne i głęboką więź emocjonalną. Zacznij od tworzenia rodzinnych rytuałów bez gadżetów. Cotygodniowe gry planszowe, wspólne gotowanie obiadu w weekendy lub niedzielne spacery w parku. Te proste aktywności przywracają poczucie przynależności do rodziny jako pierwotnej grupy społecznej. Ważne jest, aby te wydarzenia były regularne i przewidywalne. To buduje poczucie stabilności, którego tak bardzo brakuje w chaotycznym przepływie informacji. Zachęcaj do grupowych aktywności z rówieśnikami poza siecią. Sekcje sportowe, warsztaty twórcze, wycieczki turystyczne. Wszystko, co wymaga fizycznej obecności i interakcji. Badania pokazują, że nastolatkowie regularnie uczestniczący w sportach zespołowych są mniej podatni na uzależnienie cyfrowe i mają wyższy poziom dobrostanu psychicznego. Stwórz bezpieczną przestrzeń do wyrażania emocji. Wielu nastolatków ucieka do mediów społecznościowych właśnie dlatego, że tam łatwiej wyrazić swoje uczucia niż w prawdziwym życiu. Praktykuj otwartość emocjonalną w rodzinie. Mów o swoich przeżyciach i zachęcaj nastolatka do dzielenia się swoimi. Bez osądzania, bez dewaluacji, z prawdziwym zainteresowaniem. Pomóż nastolatkowi znaleźć nowe hobby niezwiązane z technologiami cyfrowymi. Może to być cokolwiek, od gry na gitarze po gotowanie, od jazdy na deskorolce po rysowanie. Najważniejsze, aby zajęcie sprawiało przyjemność i dawało poczucie przepływu, stanu pełnego zaangażowania, gdy czas leci niezauważenie, a umysł jest całkowicie skupiony na procesie.
Aby przezwyciężyć lęk społeczny, który powstał z powodu nadmiernego korzystania z mediów społecznościowych, idź małymi krokami. Zacznij od komfortowych sytuacji społecznych z jednym lub dwoma bliskimi przyjaciółmi, stopniowo poszerzając krąg znajomych. Pamiętaj, że umiejętności społeczne to mięśnie, które zanikają bez użycia, ale również odzyskują sprawność przy regularnym treningu.
Żyjemy w epoce, w której technologie cyfrowe przestały być jedynie narzędziem, a stały się środowiskiem życia. Całkowita rezygnacja z mediów społecznościowych jest dziś równie nierealistyczna, jak ich niekontrolowane konsumowanie. Złoty środek tkwi w świadomym podejściu do świata cyfrowego, gdzie technologie służą człowiekowi, a nie odwrotnie. Umiejętność posługiwania się technologiami cyfrowymi staje się kluczową umiejętnością dwudziestego pierwszego wieku. To nie tylko umiejętność korzystania z aplikacji, ale zdolność do krytycznej oceny informacji, zrozumienia mechanizmów działania algorytmów i uświadomienia sobie ich wpływu na nasze myślenie.
Naucz nastolatka zadawania pytań. Kto stworzył tę treść? W jakim celu? Co próbują mi sprzedać lub wmówić? Takie podejście kształtuje cyfrową odporność, ochronę przed manipulacją i toksycznymi treściami. Świadome spożywanie treści zaczyna się od prostego pytania. Czy to sprawia, że jestem lepszy? Pomóż nastolatkowi przeprowadzić rewizję swojego feedu. Które konta inspirują, dostarczają przydatnej wiedzy lub po prostu szczerze cieszą, a które wywołują niepokój, zazdrość lub poczucie pustki? Środowisko cyfrowe, podobnie jak prawdziwe otoczenie, kształtuje osobowość i nastolatek powinien stać się aktywnym architektem tego środowiska, a nie pasywnym konsumentem. Nie mniej ważne jest nauczenie odpowiedzialnego tworzenia własnego cyfrowego śladu. To, co zostanie opublikowane dzisiaj, może mieć wpływ na życie lata później. Porozmawiaj z nastolatkiem o kwestiach etyki cyfrowej i reputacji. Jaki obraz tworzy w sieci? Czy ten obraz odpowiada jego wartościom? Czy jego treści nie szkodzą innym ludziom? Aby utrzymać zdrowie psychiczne w erze cyfrowej, ważne jest regularne praktykowanie cyfrowego detoksu.
Nie musi to być całkowita rezygnacja z technologii. Wystarczy wyznaczyć okresy, kiedy świadomie odłączasz się od przepływu informacji. Rodzinne kolacje bez telefonów, weekendy na łonie natury, godzina czytania przed snem. Te proste rytuały stają się oazami spokoju w burzliwym cyfrowym oceanie. Ostatecznie zdrowe relacje z technologiami to kwestia równowagi i świadomości. Świat cyfrowy, podobnie jak każde inne narzędzie, sam w sobie nie jest ani dobry, ani zły. Wszystko zależy od tego, jak go używamy. Pomóż nastolatkowi znaleźć swoją drogę w tej nowej rzeczywistości. Drogę, gdzie technologie poszerzają możliwości, a nie je ograniczają.